Siema, witam Was w drugim odcinku z serii pod tytułem Jak zdać egzamin zawodowy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o BHP. Oczywiście, jeżeli chodzi o podstawowe zasady BHP, zalicza się do nich strój. Strój składa się tak: z obuwia roboczego, które ma specjalną blaszkę tutaj, dlatego jeżeli spadnie nam na to obuwie cegła, kielnia czy cokolwiek innego, nic się nam nie stanie. Kolejną rzeczą są spodnie robocze. Pamiętajcie, jak macie uwalone spodnie robocze, to jest plus 10 do waszego skillu. Następnym z rzeczy do ubioru jest koszula. Koszula zwykła, najprostsza i oczywiście koszulka budowlana. Jeżeli chodzi o resztę rzeczy, resztę sprzętu, czyli rękawiczki, gogle ochronne, pace, mieszadła, kielnie i reszta rzeczy, wszystko dostaniecie na egzaminie. I pamiętajcie, wszystko jest napisane na tej kartce krok prawie po kroku, jak macie to zrobić. Tylko pamiętajcie, żeby was nie zjadł stres. Jeżeli was jest stres, jesteście na przegranej pozycji. A więc spokojnie, spokojnie do tego podejdźcie, proszę. Z kolejnych ważnych rzeczy, które warto zabrać na egzamin, jest to woda. Pamiętajcie, że będziemy pracować przez 3-4 godziny i musimy się nawadniać. Kolejną najistotniejszą rzeczą, którą musicie zabrać, jest dowód osobisty. Bez dowodu osobistego nawet tam nie przychodźcie. I pamiętajcie, na egzamin zawodowy przynieście dobry humor oraz dobre nastawienie. I wyluzujcie się tak samo jak ja w tym momencie w tej wannie. Bo pamiętajcie, jak będziecie zestresowani, to nigdy nic nikomu nie wyszło. No i teraz coś o istotnej rzeczy, czyli o cegłach. Jakie mamy rodzaje cegieł? Cegły mamy tak. Pełne, czyli całe, dziewiątki, połówki i ćwiartki. I pamiętajcie o tym, że spoina w naszym murze musi być na około 1 cm. Mniej więcej to jest grubość waszego paluszka. Jednym z najczęstszych błędów, jakie popełniają ludzie na egzaminie, to jest na przykład złe wchodzenie po drabinie i schodzenie po niej. Wchodzimy po wszystkich szczeblach drabiny i załóżmy, że wykonujemy tutaj tynk, tak? Jak skończymy już to robić, to schodzimy po drabinie w taki sposób. Po każdym szczebelku. Teraz zaprezentuję, jak nie powinniście robić. Czyli tak, wchodzimy se tak, co dwa, robimy swoje i schodzimy i nagle o. Za to macie już odejmowane punkty z BHP i macie mniejsze prawdopodobieństwo, że zdacie ten egzamin. A więc nie popełniajcie takich błędów. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Liczę, że wyciągnęliście z tego potrzebne informacje do egzaminu zawodowego. W następnych odcinkach Jacek się wypowie, który jest już po egzaminach. I bardzo, bardzo bym prosił, żebyście zostawili subskrypcję, bo większość osób, która nas ogląda, nie zostawia subskrypcji. A to nas bardzo motywuje do dalszego działania. Dziękuję i zapraszam za tydzień.
Then will you get bored of killing me?